Zrobiliśmy wstępne rozeznanie, jak się mają piersiowe. Mostka jeszcze nie sprawdzałem, bo nie robiliśmy klatki. Eee, mam zamiar spróbować zrobić klatkę w czwartek. Może już nawet koszula nowa przyjdzie, więc jeżeli nie będzie zbytnio bolało, to ją zrobimy. Eee, bareczki dzisiaj siadły dosyć fajnie. Co prawda trochę mi kortyzol niektóre osoby dźwigły przez ostatnie dwadzieścia cztery godziny. Stąd też nie czuję się dzisiaj jakiś mega na siłach, niewyspany, niedojedzony, wypłukany z glikogenu. Machłem parę serii do pięćdziesięciu kilo. Jakieś wznosy, jakieś wyciskanie za głowy były. Nagrałem w sumie tylko hantelki. Eee, I co? I oficjalny pomiar łapy. Ile zostało? Było pięćdziesiąt pięć przy wadze sto dwadzieścia. Obecna moja waga jest sto kurwa trzynaście. Śmiech na sali. Eee, to trzeba zmierzyć. No nie, no. No, jak to się mówi, nieważne ile masz w łapie, ważne, że powyżej pięćdziesięciu jeden. <laughs> I tyle, no. Kończymy na dzisiaj, nara.